Znałem Ewę osobiście, chodziłem z nią na karate za małego dzieciaka. Jest to straszna tragedia. Aż dreszcze po plecach krążą, jest coś niesamowitego. Także jeżeli można Państwa prosić o jakiś grosz, rodzina jest w tym momencie w trudnej sytuacji finansowej, a starają się ze wszystkich sił, żeby szukać i dalej jeszcze kontynuować te poszukiwania. Miejmy nadzieję, że to wszystko się dobrze skończy, a teraz dla Was świąteczna piosenka.
Koncerty barbórkowe słyną z tego, że są wyjątkowe. No dzisiaj no rzeczywiście był tak wyjątkowy, no ponieważ no nie było jednego kolegi u nas w naszym składzie, no dlatego też wspomnieliśmy o tym. Mamy nadzieję wszyscy, że ta sytuacja zakończy się, zakończy się dobrze, bo no sami też nie wiemy, co myśleć. Różne sygnały do nas docierają. Dzwonimy do niego, wspieramy go, no ale no jak sytuacja się rozwinie, to nie wiemy tego. Chcieliśmy wesprzeć go w to właśnie w tej sytuacji, wystawiając skrzyneczkę na, na, na te datki tutaj. Uczestnicy, goście, na, którzy byli na koncercie, myślę, że dołożyli się, dołączyli do tego, do tej składki. My jako w orkiestrze też oddzielną składamy, no i chcemy mu pomóc po prostu, bo no nie wiemy, co, co może się wydarzyć, a jednak pomoc taka no, materialna no, jednak jest potrzebna, ponieważ no, no, musi żyć i funkcjonować.